No, zawsze zachęcam wszystkich, żeby do, dołączyli do Discorda. U nas na Discordzie bardzo często i łatwo jest znaleźć kogoś, kto ci pomoże po prostu się nauczyć grać. Także jak wejdziesz na Discorda, zostaniesz zweryfikowany, że nie jesteś kwiczącym trzynastolatkiem, bo takich ludzi bym nie chciał mieć na Discordzie. No na pewno znajdzie się ktoś, kto będzie chciał z tobą grać. Staram się jak najwięcej czasu poświęcać na granie z widzami. No ale tak jak mówię, nie zawsze jest tak naprawdę czas. Chęci są praktycznie zawsze, ale czas niestety. <laughs> Trzech nowów i ty na czele. A pochód śmierci, tak? Mosin i pistolet. Dzień dobry. O, to było intensywne. I umieram. Tak, wiem, że jeszcze jeden jest. A ja już nie mam.
I'm a goner. I'm done.
Ja już nie mam za bardzo jak operować.
We are going to America.
Biega.
To ty biegniesz też?
Nie, nie, nie. Walczę go. Ja leżę.
Minus.
On w ogóle jakby z górki snajperskiej strzela. Coś takiego przy niej. Przemka zgubiliśmy.
Nie, ja jestem za wami. Dochodzę do was.
Zginął w akcji. Coś wyciszonego i...
Wy jesteście na budowie. Na górę wchodzicie?
Tak.
Ja idę tam do dziury. Będę szedł dołem.
Ktoś jest w dziurze?
Będę dochodził.
Nie, gościu jest w dziurze. Tej dużej. W zagłębieniu i dziurze.
To ja, to ja podchodzę tam.
Gościu się cofa na niebieski płot. Ktoś w ogóle chodzi pod nami.
Tak, pod nami.
Ja, to ja, to ja.
Dostałem, kurwa. No, na dole jest jeszcze pod nami.
Ktoś jest pod nami?
Tak, jest Wojtek jeszcze. Te...
Nie wiem, czy do swojego nie strzelałem.
Teraz strzelałeś, teraz te, do Przemka strzelałeś.
Przepraszam.
No.
On jest jeszcze tutaj po twojej prawej, Przemek.
Mocno do ciebie strzelałem?
No.
Granat.
Ktoś stęka w ogóle.
Ja. Bo dostałem w głowę. I mam brzuszek rozwalony. Ale się na razie nie leczę.
Jest pod nami, pod nami, od dziury.
Dobra, ja nale...
To czerwony las. To.
należąco się słatam.
Ja jestem przy ścianie jak coś.
Minus. Minus.
Nie żyję.
Pod nami są cały czas.
Nie gadaj, że cię zabiłem. Mówię, że się składasz.
Ja się składam u góry, obok ciebie.
Zabiłem swojego chyba.
Pod nami jest tam, gdzie zabijesz go. Granaty rzucę. Rzucam granat.
Nie, zabiłeś chyba dobrego typa, ja już tam kulałem, bo wtedy po tobie, jak ty mnie trafił, nie miałem prawie.
Ja zaskoczyłem na dół. Jest na dole. Granat.
Strzelałeś?
Tak. Przebiegłem za niebieski płot z powrotem, tak jak wyszliśmy. Granat kolejny. Reload.
Ty jesteś za niebieskim płotem? Przy niebieskim płocie biegasz?
Tak, za niebieskim płotem jestem cały czas, tak. Tutaj z tyłu. Oni są od przodu. Nie wiem, czy się nie cofnąć jakoś od boku i wziąć. Chodzi pod. Czy to ty chodzisz?
Nie, to gościu.
Jest pod.
Pode mną jest.
Mhm. Będę patrzył, jak ci będzie wchodzić w górę.
Nie martw się o to. Widzę cię przy niebieskim płocie, to ty się wychylasz?
Nie?
Na wejściu jest gościu, na schodach.
Tak, wiem. No strzelałem do niego. Ja się wychylam teraz niebieski płot. Granatę rzucę. Granata mi wrzucił przed. Że ja. Obiegam z drugiej strony.
Ale mi zjebał w głowę. Jednego zabiłem, drugi oberwał, ale skończyła mi się amunicja.
Zabijam.
Dwóch ich było. Jednego zabiłem na pewno. Standardowo pamiętajcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Zapraszam również na Discorda, którego link znajdziecie w górnej lewej części ekranu. Trzymajcie się. Hej!